No chodź, mała. Ściana? To był sen! Gdzie ja jestem? Nie poznaję tego miejsca. Tutaj jakby bardziej swojo, ale nadal. Ej, młody!
Hmm?
A ty co za jeden?
Mm, nie mogę powiedzieć.
O, zagadka! <laughs> Oglądałem tyle filmów z człowiekiem, że znam wszystkie zagadki. Miał. Szkoda, że żadnych odpowiedzi.
Filmów?
A, nieważne, i tak nie zrozumiesz. Ludzie mają takie okno dziwne. No, no nic, idę rozwiązywać zagadki. Zachodź w głowę, męcz się z niewiedzą, zasłużyłeś. Ma, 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 ma. A co jeśli życia mi się skończyły i jestem duchem? Może powinienem poszukać chłopca, który rozmawia z duchami. Skoro jestem duchem, duchy przelatują przez podłogę. Tam, taram, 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 taram. Ała, ała, auć! Okej, nie jestem duchem. Nie jestem też do niczego przywiązany, więc nie muszę sobie odgryzać łapy, żeby uciec. Hmm, no i nikt nie leży na podłodze. Wiem! Jesteśmy na Marsie!
Na tym słodkim?
Jestem tajnym agentem, który skasował pamięć, aby dostać się w szeregi złej organizacji, która sprzedaje tlen. Karmę!
Co mu to okno zrobiło z mózgiem?
No to może jestem z jakichś służb specjalnych i spaliłem dom i jestem na wyspie w szpitalu dla obłąkanych kotów. Jak Leonardo DiCaprio! W sumie jednak całe to miejsce wydaje się dość znajome. Firanki znajome, krzesło znajome, podłoga znajome, jedzonko znajome! Wiem! Poznaję to wszystko, bo widziałem to pewnie w magicznym oknie. No tak. Boczek, jesteś geniuszem.
Boczek? Chyba jednak nie.
Dobra, młody. Scenariusze z magicznego okna się nie sprawdzają. Idę węszyć.
Hmm. Hmm. Może mu powiemy.
Nie, bo znowu nie zjemy kolacji. Hej, to co? Powiesz mi?
Nie mogę.
Dlaczego?
Nie mogę ci powiedzieć.
Taki kolega. Młody, coś mi się przypomina. Mam lśnienie.
Chyba olśnienie.
Widzę. Widzę. Widzę, że miałem najpiękniejszy sen w życiu. Trzy miseczki pełne jedzonka. Am, nam, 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 nam. Oj, sorki, znowu odleciałem. No, ale to był piękny sen. Co?
Nie mogę ci powiedzieć.
Ech. No, ale coś mi chyba możesz zdradzić.
Nope.
W takim razie pora na tajemną technikę szpiegowską.
Hm?
Lubisz suchą karmę, czy wolisz mokrą?
Jasne, że mokrą. Czemu pytasz?
A w nocy to śpisz, czy latasz?
Latam? Kocie, w nocy to ja zapier...
He?
Zapieram się nogami i nogami, żeby człowiek mnie z łóżka nie wywalał. Ale jak mnie wywali, to owszem, latam. Kwiatka się zrzuci, firankę podrapię.
Lubisz drapać firanki? A wspinać się po firance?
O, tak, uwielbiam.
A gdzie jesteśmy?
No u ciebie w domu.
Wiedziałem! Wiedziałem, że poznaję to krzesło!
O nie!
Dobra, to gadaj.
Nasza człowieczka wyjechała z psem na jakiś czas i zostawiła nas u ciebie i twojej człowieczki.
Was?
No, ale mi Travis nie pozwolił mówić.
Travis tu jest? Hańba! Skandal! <laughs> Ty opasły bandyto! Wstrętny z pośloku! Zjadłeś całą kolację swoją, moją i młodego! I tak się napchałeś, że film ci się urwał! To nie był sen? Ale super!
Co to jest film?
A hańba i skandal to mógłbyś nazwać swoją twórczość! Ej, dobre.
Ej, Travis, co to jest ten film?
Takie coś jak sznurek, ale w głowie. Albo to, co jest w magicznym oknie.
Eee...
Travis, chyba trzeba w końcu rozwiązać tę naszą wojnę. Ostateczną bitwą. Ale to chyba nie w tym odcinku, bo już się kończy. Nie w tym, ale kiedyś.
Boczek, Travis. Ciąg dalszy nastąpi.
Tyfy, tyfy, miał.
Hej, to ja, Młody. Jeśli ktoś zna wszystkie filmy, do których nawiązywał Boczek, to dajcie znać w komentarzu.
Hej, człowieki! Jeśli chcecie wiedzieć jeszcze więcej o psach, to sprawdźcie koniecznie kanał How Good. Ludzie siedzą sobie na kanapie i gadają mądre rzeczy. No, to pa. Yo!